Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje 5 minut i tak jak kilka dni wcześniej, tak jak dzisiaj, tak jak wczoraj, kontynuuję poprawianie testów na skutek refaktoryzacji i w sumie refaktoryzację zacząłem. Więc kolejne 5 minut na to dzisiaj poświęcę i może się uda poprawić testy. To zapraszam. Także wczoraj miałem problem z pustą klasą, pustym obiektem i testowałem weryfikowanie po pustym select member path, tak? Po tym pustym <laughs> propertiesie, ale to się niestety nie udało, więc podczas debugowania miałem inny pomysł, żeby po prostu wyliczyć, ile jest meta, ile jest propertiesów, ile jest fieldów w kontekst, tak? Bo mam coś takiego jak runtime typ, czyli w momencie, kiedy uruchomię, czy tam kiedy obiekt jest podniesiony, mam swój typ. I tu mogę sobie pobrać get fields. Jeżeli pola są, albo nawet any, mogę użyć any. Czyli jeżeli jest jakieś pole, albo raczej nie jest i nie ma też runtime typ get properties. Czyli mam coś takiego. Czyli jeżeli nie ma fieldów i nie ma propertiesów, to wówczas zwraca true. I wypada tylko i wyłącznie przetestować. Run unit test. I zobaczymy. Bo tutaj był problem taki, że ja tam coś podmieniłem z tym pathem i się okazało, że wszystko ignorował. O, dźwięk się otworzył. Odpalił się dźwięk. One or more. Co, nadal źle? Not be null. Może to źle napisałem. Czyli jeżeli Być może powinienem jednak length użyć, bo nie jestem pewien, czy dobrze <laughs> napisałem tę składnię. O tej godzinie jak nagrywam, no to niestety mogą się różne rzeczy w głowie mieszać. Czyli tak, nie powinno być fieldów i propertiesów. Czemu ten event not nie działa? Jest, zadziałało. Czyli ten any coś mi tutaj nie... Pewnie się wykluczyły negacje w jakiś sposób. Dobra, nieważne. Teraz tak. Jeszcze jeden test, jaki ostatnio nie udał się, pomimo moich prób i zmian. Jeżeli tutaj dopiszę coś, to powinien być błąd. Jest błąd. Można by coś zrobić też z tym odtwarzaniem, żeby ten dźwięk się jednak nie odtwarzał. A żeby on się nie odtwarzał, to ja musiałbym zamokować sound player i musiałbym w zasadzie używać mocków w tym momencie. Albo nie użyję mocków, tylko zrobię fake sound playera, który jest pochodną iSoundPlayer i go sobie zaimplementuję. Czyli de facto on nic nie musi robić. Bo o to w zasadzie chodzi. I teraz, czy ja mogę to wyrzucić? Zapomniałem znowu, jak się wyrzuca move, to ok. I teraz mam po prostu tak mocka zrobionego, tak pustą klasę, która nic nie wykonuje, teraz nie powinno się odtwarzać. Przynajmniej w kontekście tego testu. Zadziałało. Więc super. Kolejny slice został poprawiony. Pozostały kolejne, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj super, że poprawiłem te testy, więc jest ok. Czas się skończył. Także testy poprawiłem, w końcu udało mi się dojść do sposobu, jak to wszystko ogarnąć. Mianowicie puste klasy, które nie mają puste, w sensie obiekty, które nie mają pól i właściwości, tak? I teraz mogę po prostu testować je. A taką jedną klasę miałem akurat.
No a jutro będę mógł kontynuować refaktoryzację kolejnych slice'ów, także na dzisiaj to już tyle, bardzo krótki odcinek. Niczego odkrywczego nie zrobiłem. Poza tym, że w sumie użyłem takiego najprostszego chyba z możliwych mocków, bo nie użyłem żadnej biblioteki mokowania, tylko po prostu napisałem sobie klasę. W sumie już to zrobiłem wcześniej. Raz z data. Jakoś tak, data time'em. No dobrze, to dzięki za dzisiaj, do zobaczenia jutro oczywiście. Cześć.